Czy wiesz, że większość ludzi cierpi na niedobory magnezu? A objawy takie jak zmęczenie, stres i skurcze mięśni mogą być z tym związane? Jest jednak prosty sposób na uzupełnienie magnezu – chlorek magnezu. W tym filmie dowiesz się, jak działa, jak go stosować i dlaczego może być kluczowy dla Twojego zdrowia. Magnez bierze udział w ponad 300 procesach w organizmie. Bez niego nasz układ nerwowy, serce i mięśnie nie działają prawidłowo. Niestety, dieta uboga w minerały i stres sprawiają, że brakuje go wielu osobom. Chlorek magnezu to jedna z najlepiej przyswajalnych form magnezu. Można go stosować doustnie, przez skórę i w kąpielach magnezowych. To naturalny sposób na uzupełnienie tego kluczowego pierwiastka. Przygotowanie roztworu jest bardzo proste. Wystarczy 33 gramy chlorku magnezu rozpuścić w 1 litrze wody. Możesz go stosować codziennie, w małych ilościach doustnie lub wcierać w skórę. Chlorek magnezu może wspierać organizm na wielu poziomach. Wzmacnia odporność, reguluje ciśnienie krwi, poprawia sen, redukuje stres, a nawet pomaga na bóle mięśni i stawów. Najlepiej zacząć od małych dawek i obserwować reakcję organizmu. Możesz pić łyżeczkę dziennie, stosować okłady lub kąpiele. Ale uwaga! Zbyt duża ilość może powodować lekkie działanie przeczyszczające. Chlorek magnezu to prosty, naturalny sposób na poprawę zdrowia. Czy próbowałeś już kuracji magnezowej? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach i subskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich filmów.